Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zaprezentuję Państwu kilka najnowszych newsów z ośrodka, dlatego że lipiec i sierpień to są bardzo intensywne miesiące w ośrodkach rehabilitacji, jeżeli chodzi o bociany, bo o nich mam troszeczkę większe pojęcie. I generalnie trafiają bociany, które gdzieś tam przedwcześnie opuszczają gniazdo, ponieważ uczą się latać, podskakują na gnieździe, gdzieś tam wiatr zawieje i one nie trafią na to gniazdo i spadają obok. Najczęściej im się nic nie dzieje i wtedy trzeba po prostu je wychować tak jak inne bociany, które trafiają w okresie majowo-czerwcowym, czyli ci spadochroniarze, ale ci spadochroniarze lądują poza gniazdem na skutek wyrzucenia z gniazda przez rodziców, natomiast te po prostu uczą się latać i niefortunnie gdzieś tam znajdują się poza. Ale są jednak wyjątki i w lipcu potrafią trafić do ośrodka bociany, młode bociany, wyrzutki z gniazd par, które późno do lęgu przystąpiły. I dzisiaj właśnie taki młody bocian do ośrodka trafił. Zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. Tak, i oto, drodzy Państwo, jest bocian wyrzucony z gniazda w lipcu. Pochodzi on z gniazda, które w tym roku dopiero para założyła. Para pewnie młoda, niedoświadczona, zbudowała gniazdo późno na drzewie i też późno do tego lęgu przystąpiła. I cóż, jednego młodego wyrzuciły i to wybór padł na niego. <laughs> Jego rodzeństwo jest już troszeczkę większe, bo jest widoczne z ziemi. On był najmłodszy, najmniejszy. No i pewnie też nie mógł dostać się do pokarmu, więc całkiem jest w tyle. No i cóż, rodzicom wskazywało to powód do tego, żeby wyrzucić go za burtę. No i za tą burtą, <laughs> czyli za gniazdem się znalazł. Powiem szczerze, że nie przypuszczałem, że w lipcu taki młody bocian może trafić. On trafiały różnego rodzaju kalibru młode, ale taki młody 10 lipca żadnego roku jeszcze nie trafił. Naprawdę to jest bardzo, bardzo masło maślane, ale bardzo późny późniaczek. Tak, teraz trafiają młode, które uczą się latać, które podskakują na gnieździe, gdzieś tam wiatr zawieje, więc lądują poza nim. Czasem się je wkłada, czasem jak nie ma możliwości, to nie, ale o tym zaraz powiem. Natomiast takie młode to jeszcze nigdy nie trafiło, tak małe. Teraz pozostaje mi je podgrzewać pod lampą grzewczą, tak zwaną kwoką, karmić dżdżownicami i rozdrobnionym pokarmem. No i czekać, aż urośnie. Miejmy nadzieję, że jest w stanie jeszcze odlecieć, dlatego że może się zabrać z ostatnimi bocianami, które pochodzą właśnie z późnych lęgów, z dorosłymi, które późno wychowały pisklęta i potrzebowały troszeczkę czasu, żeby się odżywić, nabrać sił. I takie osobniki odlatują we wrześniu, pod koniec września też. I być może on też będzie właśnie w takiej grupie wędrować na zimowiska. Ale czy to się stanie, zobaczymy. Na razie pozostaje go karmić i wychowywać No, jak małe dzieci. Zje i śpi. Natomiast w okresie lipcowym najwięcej trafia młodych bocianów, które przedwcześnie opuszczają gniazdo, ponieważ uczą się latać, podskakują na gnieździe. Sami Państwo wiedzą, jak ten proces intensywnie w bocianich gniazdach wygląda. Ta intensywna ochota na latanie, zwłaszcza podczas tych podmuchów wiatrów, no młode intensywnie machają skrzydłami, podskakują coraz wyżej, coraz wyżej i niestety czasem lądują poza gniazdem. I właśnie tam za mną widać właśnie te młode, które przedwcześnie opuściły gniazdo. Tutaj są dwa kolejne. I tych jest właśnie w ośrodku w tym okresie najwięcej. Natomiast generalnie takie młode powinno się wkładać do gniazda, jeżeli jest taka możliwość. Natomiast jeżeli robi to osoba niedoświadczona, istnieje ryzyko, że pozostała część rodzeństwa ze strachu, gdy podnośnik zacznie się zbliżać do gniazda, to one po prostu wtedy wyskoczą, więc to na dwoje babka wróżyła i nie zawsze doradzam tego typu rozwiązanie. Pozostało je tylko zaobrączkować, posadzić na jednym z wysokich gniazd, aby tam karmić je, poić i obserwować, jak pięknie uczą się latać. I właśnie te młode zaraz dostaną swoje dowody osobiste i trafią na wysokie gniazdo, które znajduje się tutaj. Właśnie młode dostały swoje dowody osobiste. O, pyk, proszę. Dostał, o proszę bardzo, swój też dowód osobisty. No i jak widać, wyrzucone z gniazd pisklęta, spadochroniarze ci mniejsi i ci więksi, którzy trafili w ostatnich dniach, czyli te największe młode, one po prostu podczas nauki latania gdzieś tam z tych gniazd wypadły. No natomiast te to są takie te czerwcowe maluchy wyrzucone z gniazd przez swoich rodziców. No natomiast zasada działania gniazd tych, jak i tych na wybiegu jest po prostu ta sama. Tutaj dostają jedzenie, picie, no i chodzi o to, żeby były dzikie i nieoswojone. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Zachęcam do wsparcia w wyżywieniu i w opiece nad tymi bocianami. Wszystkie informacje znajdują się na dole w opisie. Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam.